Do top 4, tak jest. Dołączy on do Banowicza, który go goni. Dwa zupełnie różne setupy, uturbiona V8. Nie najlepiej. Tomek Kowalski jedzie pięknie, szeroko i spinuje.
I spin.
1JZ w S13 Banowicza, no niesamowity przejazd, obfity w dymy, no zupełnie trudno jest dogonić Marcinowi Banowiczowi w tych szybszych częściach Mateusza Fijała. Tam siedzi LSX z dodatkową turbiną, ten setup wreszcie zagrał, udało się to wszystko ogarnąć tak, żeby to auto mogło wystartować.
And that was quite straight in. Oh, very aggressive transition, and she managed it. So I think that she can have some points for that race. There was one big mistake in the middle.
Atakował na pewno. Jedzie na pełnym gazie Kuba Biedrzycki, a za nim Kuba Przygoński. Ładnie, blisko. Wydaje mi się, że jednak bliżej niż był za nim Jakub Biedrzycki. Będzie się doklejał Jakub Przygoński, ależ piękny atak. Ładna przekładka, żeby tylko tego teraz nie zepsuł. Piękną linią jedzie Kuba Przygoński. Idealnie naśladuje jazdę. Obaj bardzo szybko. Tu się jeszcze naprawdę wiele może wydarzyć. Bardzo szybko jedzie Marek Wartałowicz. Teraz ładnie przełożył swoje auto. Agresywnie Kuba Przygoński. Cały czas na gazie. Szeroko Marek Wartałowicz. Kuba też, ale troszeczkę dalej. Teraz troszeczkę spłycił ten zakręt, udało mu się podgonić. Bardzo ładnie teraz blisko już Marka Wartałowicza. Będzie mógł zaatakować w tym ostatnim zakręcie. A tu Marek również szybko, no i też podobna przestrzeń między nimi jak w poprzednim przejeździe, chociaż wydaje mi się, że Kuba Przygoński...